Wraz z nami pomocnik Apklan Resovii, Michał Kuczałek. Witamy Cię w studiu Resovia TV.
Witam wszystkich.
Piękną zimę mamy tej wiosny. Obserwujemy, co dzieje się na zewnątrz z wielkim niepokojem. Dla Was to również na pewno jest spory orzech do zgryzienia, bo warunki do treningów są dramatyczne. Właściwie ciężko przeprowadzić cokolwiek, gdy na murawie boiska zalega kilkucentymetrowa warstwa śniegu.
No, dzisiejsza pogoda z pewnością zaskoczyła wszystkich. Ten śnieg tak nagle spadł i trochę jego jest. Trening też raczej ciężko w takich warunkach zrobić. Trenerzy muszą się trochę gimnastykować, żeby ten mikrocykl ułożyć tak, żebyśmy przepracowali go w pełni i w pełni nas przygotować. No i na pewno to zrobimy, mimo tych trudności, ale to na pewno nie pomaga.
Jesteśmy we środę, dzień nagrania. Mamy okazję obserwować to, co dzieje się na zewnątrz, ale też spoglądamy w prognozy pogody i te są dramatyczne, bo i piątek, i sobota, jak nie deszcz, to śnieg, naprzemiennie wszystko co najgorsze.
No tak, deszcz cały czas praktycznie ma być przez bodajże 2 tygodnie, z tego co też patrzyłem. No będzie błoto pewnie, tak? Będą warunki takie, jakie będą. Będzie dużo walki ponownie. Myślę, że jeszcze w tej rundzie takiego boiska nie było, jak będzie teraz. No ale jesteśmy na to przygotowani i nie myślimy głównie o boisku, o pogodzie, tylko o meczu, że mamy być skuteczni, zdobyć 3 punkty i tyle.
Kolejna sporych rozmiarów cegiełka zostaje dorzucona do pieczołowicie przez nas budowanej piramidy, której na imię Utrzymanie. Niektórzy mówią w dalszym ciągu o tym, że niespodzianka, że sensacja w Rzeszowie, a my, myślę, możemy raczej to ująć jako stabilność formy i naszej dyspozycji.
Też tak uważam, tym bardziej jak ktoś śledził nasze wcześniejsze mecze i oglądał ten mecz, to sam jest w stanie stwierdzić, i nie trzeba być wielkim znawcą, że jednak dobrze się prezentujemy, jesteśmy właśnie skuteczni, szczelni w obronie i w tym meczu z ŁKS-em uważam po prostu, że byliśmy lepszym zespołem i dlatego wygraliśmy 1-0, tak? Także myślę, że to nie był przypadek.
Z pełnym przekonaniem w swoje umiejętności, ale też i pokorą spoglądamy na Stomil Olsztyn. Wiemy doskonale, że to spotkanie, które przed nami, absolutnie nie będzie lustrzanym odbiciem pojedynku z ŁKS-em Łódź.
Dokładnie, tym bardziej, że to zupełnie inny zespół będzie.
ŁKS to można <laughs> powiedzieć, że taka pierwszoligowa Barcelona polska. Stomil raczej nie jest takim zespołem jak ŁKS, aczkolwiek jest bardzo dobrym zespołem, tym bardziej, że teraz jeszcze no, efekt nowej miotły u nich występuje i przełamali się ostatnio i będzie to na pewno ciężki mecz, bo też wiedzą, że muszą wygrywać, żeby się utrzymać, bo też nie mają jakiejś tam pozycji bezpiecznej. No i myślę, że nie odpuści nikt z nich w nogi w żadnym momencie, ale my tym bardziej.
Za sprawą tego wyszarpanego zwycięstwa z Bełchatowem Olsztyn zanotował na swoim koncie dopiero drugie zwycięstwo na wiosnę, ale myślę, że z takim nastawieniem właśnie pojawił się tutaj w Rzeszowie.
No, możemy tak podejrzewać, że będą mieli jednak właśnie wolę tego zwycięstwa. No tym bardziej właśnie, że tych zwycięstw dużo nie mieli w tej rundzie. A też ten mecz ostatni z Bełchatowem był taki, no sam wynik nawet mówi, że 3-2, dużo bramek, dużo się działo, wiele emocji na pewno było w tym spotkaniu. I na pewno przyjadą z nastawieniem woli zwycięstwa, ale mówię, no my się skupiamy na sobie, jeśli będziemy wyglądać dobrze, tak jak do tej pory, to pokazuje przeszłość, że jesteśmy w stanie ze wszystkimi wygrać, bądź wszystkim się przeciwstawić i dać radę.
Czy działa na Was jakoś szczególnie ta wizja rywalizacji bądź co bądź z sąsiadem z ligowej tabeli, bo trener Mroczkowski bardzo słusznie twierdzi, żeby jednak nie spoglądać w tą tabelę, patrzeć na siebie, ale gdzieś pewno tam oko leci po każdym spotkaniu, zobaczyć, jak to się układa tam w dole tabeli.
To znaczy, no mówię, przed meczem raczej nikt nie skupia się na przeciwnikach obok nas w tabeli. Jednak no na pewno tam każdy prywatnie po meczach, po kolejce śledzi te wyniki i patrzy, co się dzieje i gdzie jesteśmy. No ale jeśli chodzi o stricte przygotowanie do meczów, to raczej nie ma to na nas wpływu.
Gdzieś ta piątka nas prześladuje, bo 5 punktów straty do Olsztyna i 5 punktów przewagi nad ostatnim Bełchatowem. Cały czas na 5.
No tak, no to zróbmy tak teraz, że będzie 8 do Bełchatów będzie miał do nas, a my 2 do Olsztyna.
Czyli powiększamy tą przewagę i jesteśmy coraz bardziej spokojni.
<laughs> Tak jest.
Na pewno największym błędem byłoby teraz zacząć kalkulować, no i właśnie to, o czym mówimy, spoglądać na to, co dzieje się tam gdzieś na dole, analizować przez pryzmat zdobytych bramek, tych bezpośrednich konfrontacji. Myślę, że faktycznie my jako zespół nie możemy o tym nawet myśleć.
Dokładnie. Nie możemy nawet sobie na to pozwolić, na jakieś tam rozluźnienie delikatne, to, że jakiś tam mecz wygraliśmy z ŁKS-em.
Nam daje jednak konsekwencja i taka wytrwałość w dążeniu do celu. Ten wynik taki i myślę, że to nas zaprowadzi do tego utrzymania upragnionego. No i musimy się tego trzymać.
Chociaż z drugiej strony miło słucha się w tych programach sportowych, kiedy o Resovii mówi się w dalszym ciągu, tylko to podejście mówiących jest kompletnie odmienne do tego, co było przedtem. Teraz mówimy w samych superlatywach, mówimy już jako o tej drużynie, która wyrywa te punkty ekipom z topu pierwszej ligi.
Mhm.
No i co? I oby tak jak najdalej.
No dokładnie, oby tak jak najdalej, ale to też pokazuje, że jednak jak zespół punktuje, to no zawsze się o nim mówi dobrze, nieważne już w jakim stylu i tak dalej, liczą się punkty i tylko to i wyłącznie. Piłka ma być skuteczna i tylko ludzie będą zawsze pamiętać o wynikach i no i <laughs> dlatego może też mówią, że właśnie teraz taka zmiana zaszła, no kolosalna w porównaniu z tamtą rundą i naszymi wynikami z tamtej rundy, tak?
Przed nami kolejny pojedynek. Sobota, Stomil Olsztyn rywalem Apklan Resovii i my w tym momencie zaciskamy kciuki podwójnie. Raz za naszą ekipę, a dwa za to, że to spotkanie odpukać w niemalowane odbędzie się, bo jednak gdzieś tam z tyłu głowy mamy tą wizję, że faktycznie to błoto może nam bardzo mocno utrudnić rozegranie tego spotkania, czego oczywiście wcale byśmy nie chcieli.
Mhm. No ale jednak myślę, że każdy z nas wierzy tutaj nie tylko z zawodników i sztabu, ale i ludzi z klubu, że damy radę, że odbędzie się ten mecz. I głównie skupiamy się na przygotowaniu do tego meczu, a co będzie, no to dowiemy się dopiero w sobotę.
Drodzy Państwo, moim Państwa gościem Michał Kuczałek, pomocnik Apklan Resovii Rzeszów. Dzięki, że byłeś z nami.
Dziękuję bardzo.